Zdobył swój tytuł mistrza świata, nie na tym obiekcie, na tym większym. On tutaj wygrywał piątego lutego dwa tysiące dwunastego roku. Wczoraj czwarte miejsce ze stratą jednej dziesiątej punktu do Dawida Kubackiego. Kamil wysoko nad zeskokiem, piękny skok Kamila Stocha. Potrzebował stu trzech metrów i chyba tyle osiągnął. sto dwa, no metr bliżej. Noty bardzo wysokie, bo to jest stylista, on i Kraft. Mówi się, że to są dwaj najpiękniej skaczący w tej chwili w stawce zawodników, zawodnicy, skoczkowie. dziewiętnaście i pół u czterech sędziów. Nie ma wątpliwości, to jest super klasa. A zatem pięćdziesiąt osiem i pół punktów od sędziów, sto dwa metry, sześć i dziewięć dziesiątych punktów dodanych za wiatr. Czy to wystarczy, aby wyprzedzić Romana Koudelkę? Ósmy w kwalifikacjach, wczoraj czwarty. Dawid Kubacki mówił, że to jak machnięcie skrzydła muchy, ta jedna dziesiąta punktu, bo też rzeczywiście minimalna to była różnica i mamy lidera! I mamy lidera i Kamil Stoch jest liderem. Zostało jeszcze pięciu zawodników, on prowadzi, czwarty jest Piotrek Żyła.
O trzy.